Questowiczów w Szklarach Dolnych koło Chocianowa. Tutaj w co trzecim domu osoba strażaka się chowa. Stąd też osadą strażacką wieś się mianowała i dla Ciebie ten quest specjalnie przygotowała. Dzisiejsza wyprawa o strażakach będzie, którzy gdy syrena zawyje, biegną w wielkim pędzie. Na płocie po prawej stronie tablica zamontowana. O strażakach kolejna informacja jest tam podana. Kim jest strażak? Jakie dystynkcje strażacy OSP mają? Oraz jakich przykazań na co dzień przestrzegają? Jest zazwyczaj z gaszeniem pożarów. Obok udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych do zajęć strażaków należą także działalność ratownicza, likwidowanie wszelkich zagrożeń o charakterze chemicznym, radiologicznym, ewakuacja ludności z zagrożenia terenu, likwidacja zagrożenia wodnego i drogowego.
Zapraszamy do Szklar Dolnych, osady strażackiej.
Do osady strażackiej!